Ej, serio. Ile razy już sobie mówiłeś, od teraz zaczynam trenować? Albo od teraz to już na serio. No idziesz na tą siłownię i za bardzo nie wiesz, co robić. Parę pompeczek, tu jakaś fajna maszyna jest, tamten chłopak robi to, to skoro na niego działa, to czemu na mnie ma nie działać? No i nie zrozumie źle, to zajebiście, że ruszyłeś dupę sprzed kanapy. Tylko że robiąc to bez planu, jesteś trochę jak dziecko we mgle. No bo jak nie wiesz, dokąd zmierzasz, to jak masz tam dojść? I tu nie chodzi o to, żebyś miał jakiś turbo przemyślany, doładowany plan z NASA. Chodzi o to, żebyś miał konkretny cel. Na przykład, chcę schudnąć 5 kg. Chcę wejść po schodach i nie czuć się jak stary, zadyszany dziad. Chcę poprawić swoją siłę. Następnie daj sobie na to jakiś rozsądny przedział czasowy, tyle że niech to nie będzie tydzień, 2 tygodnie, tylko parę miesięcy. Porób to, rób coś w tym kierunku i zobacz, jakie będą efekty.